Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was serdecznie w nagraniu, które robię pierwszego kwietnia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Co prawda mamy prima aprilis, no ale postaram się dzisiaj jakichś kawałów Wam nie robić, traktujemy poważnie. Temat, temat jest ulubiony, ponieważ mamy denko miesiąca, denko marca, dno, denko, denisko marca. Pokażę Wam to, co ostatni raz użyłem w tym miesiącu. Szereg produktów było używane, były używane przeze mnie przez dłuższy czas, szczególnie sera, także tych serów, właściwie serów, tak się chyba powinno odmawiać, czy serum, serów niech będzie, ale nie spożywczych, tylko nie żółtych, nie białych, tylko produktów kosmetycznych. Muszę sobie kiedyś sprawdzić naprawdę dobre opracowania, jak brzmi liczba mnoga od słowa serum w języku polskim. Język się zmienia, jest żywy. Na pewno nie przeszłoby mi chyba, gdybym powiedział, że serumy, bo to jest niepo-, niepoprawne. Wydaje mi się, że serum, no to liczba mnoga to jest, to są sera, nie sery, tylko sera, ale dalej jak odmieniać, muszę sobie sprawdzić dobrze. Ale nie o tym jest ten film. Słuchajcie, tradycyjnie zaczynam od maseczek, od próbek i maseczek. Tym razem mam dwie próbki. I pierwsza to jest Dermedic, krem Hydrain, krem na noc, proszę bardzo. Fajny produkt, to już nie pierwszy raz, także jeszcze mam kilka sztuk, dostałem kiedyś w aptece naprawdę porządny arsenał tych produktów, ale też mam taki z firmy, firmy Rals, taki jakby odświeżający balsam, lotion, coś takiego jakby właśnie lżejszy krem balsam. I to jest taki przeciwzmęczeniowy, tak on się prezentuje. I to właściwie to, tą, tę próbkę dostałem na lotnisku, kiedy kupowałem jakiś kosmetyk przed wyjazdem. Coś mi musiało kiedyś zabraknąć czegoś, no i pani mi dała taki produkt jako na podziękowanie za zakupienie. I teraz powiem tak, <laughs> przyznam się, nakupiłem tych maseczek z Oriflame Essentials no setki. Wyrozdawałem moim znajomym, klientkom ogromne ilości tych maseczek, ponieważ ja je kupowałem i to były u mnie przez wielkie właściwie lata, miesiące, lata, jako taki prezent do zamówień.
I nigdy tej maseczki nie próbowałem. Więc tego produktu już tak naprawdę nie ma w katalogu. Mnie się została taka maseczka, jedna saszetka i ja ją postanowiłem użyć. I powiem Wam, że jestem tak zadowolony, tak zachwycony. Praktycznie ta maska, cała pojemność, bo to jest y, chyba tych mililitrów dziesięć, wystarczy spokojnie na dwie porządne porcje. Dwa, no, na, po prostu dwa razy mogłem nałożyć na twarz tę maseczkę. Jest bardzo przyjemna, taka ym, kojąca, nawilżająca. Y, chyba jakieś działanie odżywcze też ma. No w sumie jest witaminą E i z olejem z rzepaku kanadyjskiego, więc jest też i odżywcza, ale bardzo przyjemny produkt i bardzo żałuję, że wcześniej tego produktu nie, nie poznałem. Mam dwie maseczki, jedną taką w płachcie z Optimals, już tego produktu nie ma. W porządku, dla mnie produkt bardzo nawilżający, przyjemny, odświeżający, jeżeli chodzi o twarz, ale niestety no tutaj <laughs> w przypadku moim te wszystkie takie wycięcia na oczy są bardzo małe i no, tutaj walka była zawsze z rozmiarami, więc no nie dla mnie produkt. I druga maseczka to taka żelowa, antyoksydacyjna z Love Nature, z, z granatem z, up, z upcyklingu. To jest, upcykling to jest, wiecie, wykorzystanie wtórne tych produktów, na przykład z przetwarzania owoców, warzyw, które, te elementy, które nie są praktycznie wykorzystywane w celach spożywczych, ale mają wartość biologiczną, którą można wykorzystać do na przykład do kosmetyków. Bardzo fajna maseczka, przyjemna, lekki, delikatny zapach i naprawdę bardzo dobrze odświeżała. Także naprawdę produkt w porządku. Tak, ja wiem, z kilka miesięcy spokojnie tę maseczkę od czasu do czasu używałem. Najczęściej, jeżeli stosowałem jakiś peeling enzymatyczny, to właśnie po takim peelingu enzymatycznym bardzo lubiłem nakładać taką właśnie maseczkę nawilżającą w formie żelowej. Ona sobie potem zastygała, tworzyła taki, można powiedzieć, delikatny, mięciutki film na twarzy. No nie chciałem też i kremu stosować na to, bo to ani na dzień, ani na noc. Najczęściej ja takim późnym popołudniem zawsze sobie taką kurację maseczką, czy powiedzmy taki peeling enzymatyczny robiłem. No i cóż, yy, może od, od, zapa- od zapachów jeszcze też zacznę.
Pierwsza woda toaletowa unisex, czyli taka, wiecie, ani to męska, ani damska, która pasuje i dla mężczyzny, jak i dla kobiety. Ja tak do takich właśnie produktów podchodziłem troszeczkę z taką rezerwą, bo to dla mnie taki hybryd, ja za bardzo nie rozumiałem tej koncepcji, ale powiem, że finalnie. No co jeszcze powiem o, o tych produktach. Tam są trzy, w tej serii Scope są trzy w ogóle różne wody. Zostały opracowane nie przez nosaczy takiego kreatora zapachów, tylko użyto sztucznej inteligencji. Tak naprawdę no to właściwie był program komputerowy z pewnością użyty. Do, w, na pewno metody statystyczne zostały do tego użyte i tak skomponowano ten zapach, który by się ładnie układał. No, na podstawie tak naprawdę wyników testów takich sensorycznych z różnych zapachów, które się podobają, które się mniej podobają, na zasadzie skali hedonicznej i stworzono pewną mieszankę z różnych grup, która by najbardziej pasowała. I powiem Wam, że to jest wersja Time Loop. Ja już nie pamiętam, co tam jest, ale tak jakbym oceniał, co by było, gdyby to była woda męska, no to oceniłbym jako taką bardzo, bardzo ciepłą, tak jak na przykład, nie wiem, Eclat Homme jest z tych wód męskich, z tych zapachów ciepłych, otulających. Więc ten zapach na pewno jest ciepły, taki otulający. Jeżeli bym pomyślał, że to jest woda na przykład dla pań, no to nie jest słodka, ale bym powiedział, że jest w takim kierunku lekko aromatyczno, na przykład delikatnie drzewny. To są moje odczucia, więc to jest dla pań, które lubią takie bardziej wyraziste wody, nie słodkie, nie owocowe, nie kwiatowe, tylko takie aromatyczne. O, tak, w tym kierunku bym powiedział. Może specjalnie do wody bym może nie wrócił. Ja jeszcze mam chyba jedną czy dwie te wody, więc ja je sobie tam wykorzystam w odpowiednim czasie, ale powiem, że chętnie z tej wody korzystałem. To nie jest na zasadzie, że chciałem wykorzystać do końca, ale naprawdę była przyjemna, bo ja kiedyś nawet Eclat Homme miałem, lubiłem, no ale to już była taka, no jak każda eklatka, no to taka bardzo charakterystyczna woda. Natomiast tak, sprawdziłem, przetestowałem. Samo to opakowanie, wiecie, jest bardzo takie proste, więc ja wolę jednak troszkę inne te kształty. Nawet to jest taki bardzo produkt, trochę dla mnie wygląda jak ekonomiczny, a ja bym chciał mieć taki bardziej elegancki, który bym chciał na przykład położyć gdzieś na widoku, żeby ta butelka wyglądała bardzo ładnie. To jest taka moja opinia. Ale zapach jest naprawdę w porządku. No i dezodorant antyperspiracyjny Greater. No to to jest naprawdę sam zapach świetny, bardzo mi się podobał, lubię. I zresztą troszeczkę, jeżeli chodzi o, o te dezodoranty w kulce, to ja nie jestem za bardzo wybredny. Ja lubię wszystkie, nawet Glaciera klasycznego, który pachnie i przypomina bardziej proszek do prania, takie świeże pranie, no to wszystkie mi podchodzą, no ale w ogóle jako sam zapach Greater jest no, w mojej takiej piątce, bym powiedział. Słuchajcie, no to chyba trzeba będzie przejść teraz do mm, pielęgnacji twarzy. I teraz tak, żelu do mycia jeszcze nie mam, ponieważ używam obecnie żelu do mycia twarzy Novage Plus z tej, z tej serii. Produkt jest tak wydajny, że naprawdę no, rozpocząłem używać ten produkt w lutym, a jeszcze do końca myślę, że spokojnie jeszcze z tydzień w kwietniu na pewno będę używać. Także bardzo, bardzo wydajny produkt. Jestem bardzo zaskoczony tą wydajnością. No i teraz kremy pod oczka. Tutaj kremy pod oczka są dwa. I jeden jest produkt, który mi się naprawdę całkiem sprawdził. Takie wygładzające serum właściwie pod oczy firmy Hagi. To jest pierwszy produkt w ogóle z Hagi, który jakikolwiek mam. To jest takie ultra łagodzące serum pod oczy. Produkt jest bardzo fajny, bardzo mi się podobał. Troszkę wygładza mi tą skórę pod oczami. Produkt naturalny z witaminą B dwanaście i z ceramidami, więc naprawdę dwa takie bardzo fajne składniki aktywne. I jeszcze z Yves Rocher taki liftingujący lifting Vegetal. No to, to te kremy z Yves Rocher, one mi odpowiadają, są w porządku. Um, także mniej więcej one tak u mnie są około dziesięć do dwunastu dni tego typu kremy, ale no ten Hagi mi bardzo podszedł. Może się kiedyś zastanowię, może jeszcze sobie kiedyś kupię. Jak na razie naprawdę mam arsenał różnych produktów, więc wolę najpierw wykorzystać to, co mam. I przechodzimy do serów do twarzy, chociaż nie, właściwie to jeszcze powinienem powiedzieć o mgiełce, bo po myciu twarzy używam mgiełki. I mam tym razem mgiełkę, czyli tak, taką mgiełkę tonizującą z Wellosophy. To jest ten produkt w sprayu.
I ten produkt zawiera łagodzący składnik, adaptogen, żeńszeń syberyjski. Naprawdę produkt genialny, bardzo mi się podoba i serdecznie polecam. W ogóle te wszystkie kosmetyki z serii Wellosophy Skincare są, uważam, bardzo, bardzo udane. No i tutaj mam takie pierwsze serum w Wellosophy i to serum jest z, z wyciągiem z liści galangalu i z, z jagodami cytryńca chińskiego. Także bardzo zacne serum, używałem na dzień i na wieczór. Wystarczy taka jedna pompka, to jest produkt Airless, takie opakowanie jest, czyli naprawdę bardzo bezpieczne, sterylne, higieniczne opakowanie. Bardzo mi się ten produkt podobał. I teraz tak, jeżeli chodzi o sera i pielęgnacji dziennej, to najpierw powiem co na dzień. Tu używałem takie serum z Liren z witaminą C plus E. To jest jeszcze chyba na dnie odrobinkę, to już się niestety nie, wydo-, nie wydostanie tego produktu. Serum, z którego tak średnio byłem zadowolony. Nie czułem, żeby faktycznie jakieś było działanie ze względu na obecność witaminy C. No, serum jak serum. Z Novage Men, to jest takie serum z serii Novage Men, energetyzujące. I tutaj takim składnikiem wiodącym, aktywnym jest wyciąg z komórek macierzystych kawy bengalskiej. Um, Oprócz tego jest jeszcze niacynamid, parę wyciągów dodatkowo, o których tam musiałem wyczytać dokładnie w składzie, żeby dowiedzieć się, co tam jest. Mocne serum, intensywnie energetyzujące. Czuje się mocno działanie tego kosmetyku. Jeszcze tak, na dzień. Takie serum, takie no, przeciwko zanieczyszczeniom z powietrza, z Yves Rocher. Bardzo przyjemne serum, to nie jest moje pierwsze opakowanie. Używałem kilka miesięcy, może z dwa, ponieważ to jest jeszcze w tej rutynie dziennej. I wieczorem retinol z Novage i to są takie kropelki. I powiem Wam, że tu się stało mi nieszczęście. Rozbiłem sobie, słuchajcie, ten taki aplikator, więc potem musiałem sobie o tak nalewać ten retinol. No używałem z dwa i pół, dwa albo dwa i pół miesiąca. Niewielką ilość, tak używałem około pięciu razy w tygodniu.
W ogóle retinol cały czas używam w dalszym ciągu, ale to już inny produkt, to już pewnie w następnych denkach kolejnych miesięcy to się dowiecie. I w pielęgnacji wieczornej używałem też taki relaksujący taki eliksir z Wellosophy. To jest dokładnie, ojej, tak wygląda to serum i zapomniałem, jak jest po polsku ten składnik aktywny. No wybaczcie. Hmm, hmm, hmm. Tak to wygląda. <coughs> Przepraszam, wyleciało mi z głowy. I jeżeli chodzi o sera dwa ostatnie, to z Yves Rocher na wieczór to są takie bardziej liftingujące oba produkty. Ten pierwszy raz używałem, bardzo fajny produkt, a to pewnie jest jeszcze bardziej poprzednia wersja. W porządku, lubię, wystarczy jedna pompka, bo one są bardzo mocno aromatyczne te produkty, więc wystarczy tak naprawdę raz jedna pompeczka i, że tak powiem, no, czuć na twarzy. I tak, z Wellosophy krem to jest taki właśnie taki troszkę liftingujący, też z ashwagandą i z jagodami cytryńca. Bardzo fajny produkt, bardzo fajny kremik, leciutki. I też użyłem, to już końca, koniec praktycznie już marca, bo ten z Wellosophy używałem na początku marca, a ten to przez marzec używałem ten z Alchemy. Pierwszy produkt tak naprawdę z Alchemy to jest taki brązujący krem. On ma taką barwę żółtą, kanarkową, bardziej ciemną, bardziej, nie wiem, może jak brzoskwinia, bardziej wpadającą troszeczkę w takie brązy. Tak, brzoskwiń, taki brzoskwiniowy krem, można powiedzieć bardziej nawet i w brąz delikatnie. I on niby za zadanie miał taki, powiedzmy, koloryz-, koloryzowanie, czy jakby troszeczkę powodowanie, że skóra miała ciemniejszy ton. Ja tego nie zauważyłem, trudno mi powiedzieć, ale sam krem jest luźny, taki bardziej jak można powiedzieć esencja. I, czy, no i powiem, że ma takie działanie ściągające, ale zapach przepiękny. Bardzo przyjemnie lubiłem ten produkt używać, lubiłem, jak pachnie na mnie. I sprawdzał mi się bardzo dobrze w ogóle z tą maseczką Novage osiem godzin snu w niebieskim słoiczku. Także tu kilka miesięcy używałem tej maseczki, też zapach piękny. Tak dwa razy w tygodniu starałem się używać tej maseczki, także już kolejne opakowanie wyciągnę.
już niedługo. No i tak, krem do rąk wreszcie, Love Nature, taki właśnie krem z awokado. Przepiękny zapach, bardzo fajny kremik, bardzo mi się podoba. Także jak już będę wiedział, że mi się kończą kremy do rąk, to bardzo chętnie bym ten krem zamówił jeszcze raz, bo mnie się bardzo sprawdził, bardzo go lubiłem. Pasta do zębów. Tym razem jest to Biomadent, taka właśnie jaśminowo-miętowa pasta do zębów. W porządku, nic tam takiego specjalnego, rewelacyjnego o niej nie powiem. Jeszcze tam jakieś pasty mam z, też z Biomadentu i też z, jeszcze chyba z Białej Perły, z takiej firmy słowackiej. Tamte są w porządku, pasty do zębów, no ale moja ulubiona to jest wiadomo ta wybielająca z Oriflame. I jeżeli chodzi o denko kosmetyczne, to jest wszystko. Mam jeszcze jeden produkt z chemii gospodarczej. Tym razem zużyłem taki oto żel do prania czarnej odzieży. Z firmy, właściwie to jest marka Sofin, a firma to jest Global Cosmetics. Taka firma, która też ma taką właśnie swoją markę, produkuje pewnie też do marek różnych sieciowych, tak mi się wydaje. Private label, tego typu produkcje. No, nic tak wielkiego nie powiem o tym, o tym żelu. Prał, wszystko w porządku, więc czy kupię, czy nie, to nie wiem. To wszystko zależy od tego, co tam powiedzmy, jak będę chciał kupić żel do prania czarnej odzieży, co mi tam wpadnie pod rękę tak naprawdę. Słuchajcie, to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dajcie znać, czy znacie te produkty, co Wam się podoba. Ja tylko wspomnę, że kto chciałby kupować taniej kosmetyki Oriflame, proszę skorzystajcie z moich linków, które, da, które daję w opisie tego filmu. Warto korzystać i kupować taniej, korzystać z różnych rabatów i zniżek. Jeżeli macie jakieś pytania, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Jeżeli mieszkacie za granicą, poza Polską, macie również możliwość kupowania kosmetyków Oriflame na swoim rynku. Dajcie mi znać, w którym kraju mieszkacie, a ja Wam wyślę odpowiedni link. Jeżeli mieszkacie i w Polsce, i za granicą, i kupujecie i w Polsce, i za granicą, dajcie znać, ponieważ Wam wyślę taki link odpowiedni, żebyście mogli skorzystać z oferty i w Polsce, jak i również za granicą i mieli swoje konta i po prostu tylko kupowali tam, gdzie w danym momencie chcecie kupować. Serdecznie Was pozdrawiam, do miłego w takim razie i chętnie Was zobaczę w komentarzach i odpowiem również na Wasze pytania. Cześć!